Testowałem na moim kanale vlogowym takie oto urządzenie, taki gadżet technologiczny związany z poprawą bezpieczeństwa i generalnie komfortu, jeśli chodzi o jazdę na rowerze. Słuchajcie, od razu do konkretów lecimy, co dostajemy od producenta. W zapakowanym w takie plastikowe pudełeczko otrzymujemy pilot, którym będziemy sterowali zarówno kaskiem, jak i naszym smartfonem. Otrzymujemy również stosowny uchwyt do kierownicy rowerowej, czyli na kierownicę możemy sobie zapiąć, możemy to w prosty sposób również wypiąć, nie ma tutaj problemu. I w ten uchwyt będziemy też w bardzo łatwy sposób wpinali właśnie tego pilota, którym będziemy sobie realizowali funkcje, które umożliwia to urządzenie. Nie zabrakło również przewodu USB, którym będziemy ładowali zarówno pilota, jak i kask, który ma wbudowany akumulator, który będzie nam zasilał właśnie te diody. Głównym, wydaje mi się, zadaniem tego kasku jest sygnalizacja toru jazdy na rowerze. W prosty sposób przytrzymujemy przycisk, naciskamy tak naprawdę, nie przytrzymujemy przycisk na pilocie, co będzie sygnalizowało mruganiem diod na kasku, które będą nam pokazywały, w którą stronę zamierzamy skręcać. W momencie, kiedy ta funkcja wskazywania kierunku jazdy nie jest realizowana, wszystkie diodki na czerwono nam mrugają, no, zdecydowanie zwiększając widoczność naszą na ulicy. Sam kask, słuchajcie, wykonany bardzo fajnie. Nie jestem ekspertem od kasków, ani ekspertem rowerowym. Pewnie osoby, które dłużej mają z tym do czynienia i wytestowali wiele urządzeń, więcej by Wam na ten temat powiedzieli. Ja tylko mogę powiedzieć, że jest bardzo wygodny. Mamy z tyłu pokrętło, którym w bardzo fajny sposób możemy sobie kask dopasować do rozmiaru naszej głowy. W środku to wszystko jest wyściełane takim fajnym, czerwonym, gąbczastym materiałem, tak więc no można by powiedzieć, że sam kask jest naprawdę bardzo, bardzo wygodny. W samym kasku mamy wbudowane dwa głośniki, bo oprócz funkcji tej, którą już Wam opisałem, czyli sygnalizacja kierunku jazdy, mamy możliwość korzystania z zestawu głośno mówiącego Bluetooth, który jest ten kask wbudowany. Na kasku posiadamy trzy przyciski. Przycisk, którym będziemy uruchamiali kask, regulację głośności góra-dół, jedno gniazdo USB, pod które będziemy podłączali ładowarkę i jest otworek mały, w którym znajduje się mikrofon. Na pilocie mamy dodatkowe przyciski. Przycisk centralny służy nam do pauzowania oraz wznawiania odtwarzania muzyki. Przycisk góra-dół będzie nam służył do przełączania ścieżek w odtwarzaczu. Podwójne przyciśnięcie będzie nam powodowało ponowne wybranie ostatnio używanego numeru. Mamy jeszcze dwa dodatkowe przyciski, które możemy przypisać do komend głosowych oraz do wyzwalania migawki aparatu. Oczywiście musimy tutaj sobie doinstalować specjalną aplikację na smartfon. Sama regulacja, sterowanie odtwarzaczem, no bez żadnej dodatkowej aplikacji, przynajmniej na iPhone'ie jest realizowana, tak więc wystarczy sparować kask. Tego urządzenia już nie parujemy, bo wystarczy, że sam telefon parujemy tylko i wyłącznie z kaskiem. Jeśli chodzi o jakość odtwarzania muzyki, no nie jest to jakoś najwyższa, te głośniki bardziej są głośnikami takimi, nazwijmy to średniotonowymi, które idealnie nadają się do realizacji połączeń głosowych. Niemniej jednak muzykę też możemy sobie słuchać i zaletą tego jest to, że nie zatykamy sobie uszu, czyli wszystkie inne rzeczy dobiegające z otoczenia również trafiają do naszej percepcji i wiemy, że na przykład będzie zbliżała się karetka, ciężarówka, czy ktoś na nas trąbi. Tak jak mówię, jakość dźwięku nie najwyższa, raczej głośniki średniotonowe. Nie jest też najwyższa głośność tego rozwiązania i przy wyższych prędkościach no, będzie to już trudne do zrealizowania, jeśli chodzi o zarówno jak i słuchanie muzyki, jak i samo połączenie. Robiłem testy i do prędkości tak mniej więcej 20 km na godzinę. Wszystko jest ok, możemy i naszego korespondenta słyszeć i muzykę możemy sobie spokojnie odtwarzać, ale gdy jedziemy szybciej, no ja to robiłem na skuterze, no to nie byłoby problemu, jeśli chodzi o szybszą jazdę, to wtedy już ten podmuch wiatru trochę wpływa, no trochę, generalnie uniemożliwia prowadzenie rozmowy telefonicznej. Tak więc do takiej jazdy rekreacyjnej do 20 km na godzinę jak najbardziej urządzenie się spisuje, jeśli chodzi o realizację połączeń głosowych. Dwie informacje ze strony producenta, czyli żywotność baterii w urządzeniu 10 godzin i możliwość korzystania z funkcji walkie-talkie, czyli łączenia dwóch takich kasków i prowadzenia między sobą rozmów. Nie wiem, jaka odległość, biorąc pod uwagę zastosowanie funkcji Bluetooth, no to zakładam, że nie więcej niż 40-50 metrów, ale mam jedno urządzenie, więc takiej funkcjonalności nie weryfikowałem. No i myślę, że to tyle. Może jeszcze warto wspomnieć, że razem z tym kaskiem możemy sobie pobrać odpowiednią aplikację. Aplikacja, która będzie nam mogła nasze rowerowe eskapady w jakiś tam sposób analizować. Jako że nie jeździłem rowerem, to tej aplikacji nie testowałem. Sam kask uważam za urządzenie bardzo fajne, które no, zdecydowanie będzie wpływało na bezpieczeństwo i myślę, że dla tych osób, które są zapalonymi cyklistami jest to urządzenie fajne, tym bardziej, że nie widziałem nigdy w rowerach czegoś takiego jak sygnalizacja toru jazdy, a kiedy poruszamy się nie po ścieżkach rowerowych, tylko po ulicach, no jest to urządzenie bardzo przydatne. W zasadzie każdy motorower, skuter i motocykl posiada to na standardzie, a w rowerach jeszcze to standardem nie jest, a wręcz jest to rzadko spotykane, a przy dzisiejszych możliwościach technologicznych, przy dzisiejszych dzisiejszej technologii LED, która ma dość niskie zapotrzebowanie na energię elektryczną. Trochę dziwię się, że dopiero teraz pojawia się coś takiego na rynku. No i jeszcze bardziej mnie to dziwi, że standardowo do rowerów tego typu rozwiązań jeszcze nie mamy. Zachęcam Was do komentowania, napiszcie, jak Wam się takie urządzenie podoba, czy widzicie sensowność używania tego typu rozwiązań. Zachęcam również do oceny filmu, jak i do subskrypcji kanału TestHubPL.